Siemano, dziś powiemy sobie troszkę o testach biernych i testach aktywnych, które są lepsze, czy w ogóle któreś są lepsze, które ja stosuję, dlaczego i które polecam Wam stosować. Więc generalnie zacznijmy sobie od tego, czym się różni test bierny od testu aktywnego. Test bierny to będzie test, gdzie my wykonujemy pracę za kogoś, można powiedzieć. Czyli my po prostu ustawiamy kogoś w odpowiedni sposób i wykonujemy ruch jego kończyny w sposób bierny, czyli to my robimy, a nie ta osoba, którą badamy, wykonuje ten ruch. Testy aktywne to są wszystkiego rodzaju formy ruchu, które są w stanie nam dać jakiekolwiek informacje, czyli to może być split squat, to może być przysiad, to może być skłon do przodu, nawet salto, jeżeli ktoś z tego jest w stanie wyciągnąć jakieś informacje, to będzie dla nas test jakiś tam diagnostyczny. Więc generalnie, czy którąś formę tych testów można nazwać lepszą lub gorszą? Moim zdaniem nie, bo po prostu najlepsze testy to będą te, które nam dadzą najwięcej informacji i powiedzmy mi najwięcej informacji dają testy bierne, a komuś innemu dają najwięcej informacji testy aktywne. Czy to znaczy, że z jakiegoś powodu tamte są gorsze, a moje są lepsze? Dla mnie może tak, ale dla tamtej osoby nie. Więc powiedzmy sobie, co nam pokazują testy aktywne, a co nam pokazują testy bierne. Testy bierne pokazują nam prawdziwą fizyczną możliwość jakiegoś ruchu. Czyli jeżeli my sobie testujemy na przykład rotację wewnętrzną i zewnętrzną w ramieniu i dobrze wykonamy ten test, to zobaczymy rzeczywiście, ile to ramię jest się w stanie przemieścić do środka i na zewnątrz. Jeżeli byśmy kazali to zrobić komuś aktywnie, to on nie będzie tego robił tylko ramieniem, on to będzie robił wszystkim, czyli on będzie mógł się przodo pochylać, czy tam tyło pochylać klatkę piersiową, tyło pochylać klatkę piersiową. W ten sposób może to robić. I teraz to nie znaczy, że te aktywne testy są złe, to znaczy po prostu, że trzeba patrzeć na inne rzeczy niż w testach biernych. W testach biernych patrzymy na to, jak je wykonujemy, staramy się je wykonywać jak najbardziej poprawnie i jak najbardziej powtarzalnie, żeby móc je ze sobą później porównywać, ale patrzymy na to, ile tego ruchu ogółem jest. A w testach aktywnych my nie patrzymy na to, ile tego ruchu jest, tylko patrzymy, jaki ten ruch jest. Bo możemy mieć dwie różne osoby i na testach biernych mogą mieć na przykład tyle samo rotacji wewnętrznej w kończynie dolnej, a w split squata nam zrobią zupełnie inaczej. I to, jak one to zrobią, będzie nam dawało wskazówki, w aspekcie, jak oni organizują swój system ruchowy, czy tam swój aparat ruchu, jakbyśmy to chcieli tak nazwać, do tego zadania, którym jest split squat. Więc testy aktywne pokazują nam kompensacje, które ktoś wykonuje w trakcie ruchu lub ich nie wykonuje, a testy aktywne pokazują nam realny zakres ruchu. Uważam, że testy bierne pod tym względem są lepsze, że dadzą nam po prostu więcej informacji. My na zasadzie testów biernych, jak je zrobimy odpowiednio, to jesteśmy w stanie już wyciągnąć wniosek, czy tam przewidzieć to, jak ktoś będzie się ruszał, albo jakie będzie mógł mieć możliwości, jeżeli chodzi o te testy aktywne. Jeżeli chodzi o testy aktywne, to nam daje tylko kompensację albo aż kompensację i my musimy sobie dorobić do tego jakąś teorię, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Moim zdaniem nie da się tego zrobić, nie robiąc testów biernych, dlatego ja wykonuję i takie, i takie testy. Testy bierne nam powiedzą, jakie mamy możliwości ruchowe, a testy aktywne nam powiedzą, w jaki sposób my te ograniczone testy czy tam możliwości ruchowe sobie zastępujemy. Jeżeli zrobimy tylko test ruchowy, to w zasadzie będziemy zgadywać, czemu ktoś tak zrobił. Jeżeli wykonamy i takie, i takie, czyli i aktywne, i bierne, to będziemy wiedzieć, że nie ma na przykład zakresu ruchu w biodrze, rotacji wewnętrznej, dlatego kompensuje w jakiś tam sposób w split squacie. Jednak ograniczanie się do tego, żeby powiedzieć, że skoro jest shift, powiedzmy w prawo, to będzie brak rotacji wewnętrznej w lewo, po lewej stronie, to też jest dość redukcjonistyczne podejście, bo to nie zawsze tak jest. Kompensacja to jest odpowiedź całego systemu, a nie tylko odpowiedź na jedną strukturę. Więc to nie zawsze musi, shift nie zawsze musi być związany z brakiem rotacji wewnętrznej w biodrze. To może być, nie wiem, niemożliwość wypłaszczenia stopy, czy tam pronacji stopy po danej stronie. To może być kręgosłup, który jest bardziej zrotowany do jednej strony, dlatego nas wrzuca na tamtą stronę. Dużo różnych aspektów można wziąć, czy tam można brać pod uwagę, widząc tylko test ruchowy. Dlatego nie można moim zdaniem się ograniczać do testów tylko i wyłącznie ruchowych. Chociaż generalnie i tak lepiej jest wykonać jakiś test niż żadnego testu. Jak ktoś nie robi żadnego testu, to tylko zgaduje i jego wyniki są przypadkiem tak naprawdę, a nie celowym działaniem. Moim zdaniem w takiej praktyce trenerskiej i fizjoterapeutycznej musimy mieć jakąś celowość, jeżeli chodzi o o nasze interwencje i nie zawsze naszym celem musi być pozbycie się bólu na dany moment. My chcemy, żeby ten ból zniknął i przestał istnieć w ogóle, a żeby tak zrobić, to musimy zmienić systemową organizację, czy tam to, jak ktoś ogólnie zarządza swoim ciałem, czy tam zarządza ruchem. Generalnie test bierny może wyglądać tak, jak tu, jeżeli udało mi się to pokazać. Czyli to może być na przykład test bierny wczesnej lub późnej rotacji i one nam powiedzą, gdzie i co robi nasz środek ciężkości, gdzie się znajduje, w jakim momencie w przestrzeni i tak dalej, i tak dalej. Testy aktywne to może być każdy test ruchowy, czy tam każdy ruch, który sobie wymarzymy. Jeżeli ktoś jest gimnastykiem i wie, jakie mechanizmy są przy wymyku przodem, to może stosować wymyk przodem jako test diagnostyczny. Jeżeli ktoś jest, nie wiem, kolarzem albo czymkolwiek innym i wie, jakie mechanizmy muszą następować w trakcie kręcenia na rowerze, to też może być to dla niego test diagnostyczny. Testem diagnostycznym będzie dla nas wszystko, co znamy mechanikę prawidłową i jesteśmy w stanie zaobserwować odstępstwa od tej prawidłowości. Więc generalnie to jest moim zdaniem różnica między testami biernymi i aktywnymi. Nie powiem, czy jedne są lepsze od drugich, lepiej wykonywać jakiekolwiek niż żadnych. Ja osobiście myślę, że najlepiej jest wykonywać i te, i te, bo im więcej informacji, tym lepiej, moim zdaniem, jeżeli chodzi o działanie z człowiekiem. Tak naprawdę nie jest to takie czasochłonne, jak wszyscy nam próbują wmówić, że spędzamy godzinę na treningu, czy tam pierwszy trening to są tylko testy, bo te testy bierne na stole zajmują 15 minut, jak się w międzyczasie jeszcze rozgadamy z kimś. A testy aktywne wcale nie muszą zajmować, można powiedzieć, czasu klientowi, bo wystarczy, że my powiemy gościowi, żeby, nie wiem, rozgrzał się na sucho do przysiadu i się rozgrzewa, robiąc sobie przysiady z masą własnego ciała i my już widzimy, co się z nim dzieje. Tak samo z split squatem, to samo z czymkolwiek, z jakimkolwiek zadaniem na kończynę górną, więc my nie zajmujemy nikomu czasu niepotrzebnie. To wszystko można sobie ładnie wblendować w trening i nikt nawet nie wie, że jest testowany, a my wyciągamy cały czas informacje. To wszystko zależy już tylko od nas, jak my się z tym zorganizujemy. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że rozjaśniłem trochę temat. Jeżeli chcecie, żebym się trochę więcej rozgadał jeszcze na temat testów albo aktywnych, albo biernych, dajcie znać, powiedzcie, jakie testy Was może interesują, co można z nich wyczytać, co można z nich zobaczyć. No i dzięki i do zobaczenia. Siemano.